Cześć, jesień już nadeszła, więc czas przenieść kaktusy ciepłolubne do domu. Bowiem kaktusy można podzielić na ciepłolubne, o których dzisiaj Wam opowiem, na zimnolubne oraz na mrozoodporne, o których opowiem sobie w następnej części o zimowaniu. Tutaj przed sobą widzicie tego <laughs> zakręconego kaktusa, Cereusa Forsby, więc go przenoszę do domu, bo właśnie on lubi cieplejsze temperatury zimą. Następny gatunek to matukany i mam trzech przedstawicieli swojej kolekcji. Ten śmiesznie wygląda, bo każda <laughs> główka, każdy korpus inaczej. Łysol, jeden to ma tylko tam jeden czy z dwa te ciernie, a trzecia to jak widzieliście więcej. Również młode siewki przeniosę do domu. Inne gatunki, których ja nie mam, a które są ciepłolubne, to Pilocereus, Melocactus, Cephalocereus, więc one wolą, gdy temperatura jest w okresie spoczynku pomiędzy 12 a 18 stopni Celsjusza. Tylko warto znać nazwy swoich kaktusów, by sprawdzić, skąd one pochodzą, właśnie czy to są z obszarów tropikalnych, gdzie nawet w porze zimowej panują nieco wyższe temperatury, by zapewnić im właśnie odpowiednie stanowisko zimowe. Również do domu wędrują takie kaktusy jak smoczy owoc i tutaj widzicie ten zygzak kaktus. Od razu to jest ten, co przesadzałam. Jak widzicie, wypuszcza nowe liście. I od razu chciałam Wam pokazać, jak jest odwodniony. To właśnie widać, że liście nie mają tego turgoru, są takie miękkie, trochę się skurczą, zmarszczki dostają, więc wtedy też należy podlać. Więc wszystkie epifilium, patyczaki, czyli rhipsalisy, przynoszę z powrotem do domu. Natomiast na tym przykładzie chciałam Wam pokazać tylko kilka owoców u Rhipsalisa Red Coral. Zrobiłam też osobny filmik o różnicach między kaktusami naziemnymi a epifitycznymi i w tym, jak o nie dbać, o te epifity, więc link znajdziecie u góry i w opisie. Nim wnoszę doniczki do domu, to oglądam je, bo jak widzicie, można sobie przynieść takich pasażerów na gapę. Tutaj ślimak już mi tak wyrządził szkody, objadł zwłaszcza jedną mamilarię, link u góry. No widzicie tutaj przy epifilium takie dziury w liściach, to właśnie sprawka ślimaków. Trzy rebucje podgryzł mi.
I więc oglądam pod względem właśnie tych ślimaków, no a także czy nie ma żadnych wełnowców, czy innych szkodników i całą doniczkę pod spodem też. I przed wniesieniem do domu również spryskuję. Tu jest preparat na przędziorki. Wiadomo, zwłaszcza w okresie zimowym w domu, kiedy się grzeje, jest suche powietrze. I to jest to, co przędziorki lubią. Dajcie mi znać w komentarzu jeszcze, jakie inne gatunki są ciepłolubne. Polubcie ten filmik, zapraszam do subskrypcji kanału i do następnego razu. Pa!